Mistrzostwo Polski, dawno Cracovia nie miała tego mistrzostwa. No myślę, że byłby to znakomity prezent dla klubu, dla kibiców na 110-lecie klubu.
Na pewno zdajemy sobie sprawę z tego, dlatego będziemy walczyć na całość do końca. A miejmy nadzieję, że rozpoczynamy to jutro i we wtorek 6:30. Zapraszam wszystkich kibiców na lodowisko. Będzie nam bardzo potrzebne wsparcie, a my, hokeiści i trenerzy, i sztab szkoleniowy zrobimy wszystko pro to, abyśmy ten pojedynek wygrali.
Tak w pigułce, poniedziałek, wtorek Kraków, 18:30, a później rywalizacja przenosi się do Tychów.
Tak. Piątek, sobota, Tychy.
Piątek, sobota, a potem się okaże, bo
A potem się okaże.
czy to będzie w 4 meczach, czy w 5, 6, czy w 7. Dziękuję serdecznie za to, że znalazłeś dla nas czas na przybycie do studia. No i co? No i życzę powodzenia jutro w tej batalii o złoty medal. No z zaprzyjaźnionymi Tychami, ale tu savoir vivre na lodzie nie będzie.
Tak, tak jest. Tam nie, to wojna na całość.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję raz jeszcze, a teraz zapraszam Państwa do obejrzenia, myślę, relacji z ciekawych zawodów. W Tauron Arenie odbyły się Mistrzostwa Świata w motocrossie, to jest freestyle.
Diverse Night of the Jumps to impreza zaliczana do freestyle'owych mistrzostw świata. Po raz drugi najlepsi zawodnicy z całego globu zawitali do krakowskiej Tauron Areny.
Mamy komplet na arenie, niesamowite triki, nowe elementy, jeżeli chodzi o sam sport, czyli nowe triki, nowe rampy. My przygotowaliśmy kilka nowych pozycji w programie dodatkowym. Dzisiaj Jarek, tak ma na imię zwycięzca konkursu Tandem Backflip Hero, wykona salto w tył na motocyklu crossowym, a wygrał to w konkursie, więc jakby spełniamy też marzenia ludzi i przesuwamy granice i jeżeli chodzi o poziom organizacji, i jeżeli chodzi o sport. To nietypowa impreza, to nie jest mecz piłki nożnej, gdzie się przychodzi na gotowe boisko i trzeba, jakby muszą być dwie drużyny i jakaś tam oprawa niezbędna, czy tam minimalna, żeby wpuścić ludzi i żeby to się wydarzyło. Natomiast no co, jakby życie bez wyzwań jest nudne, tak? I tak samo freestyle motocross i te ekstremalne wyzwania, które za tym idą, napędzają nas do kolejnych celów i tyle. No, a liczy się droga, nie cel.
Jedynym reprezentantem Polski był Marcin Łukaszczyk, który z powodów problemów zdrowotnych nie mógł w pełni zaprezentować swoich możliwości.
Myślę, że występy, miałem kilka trików fajnych. Niestety popełniłem błąd, nie zrobiłem triku w jednym ze skoków, zdekoncentrowałem się po prostu, był to trochę za krótki lot. No jednak myślę, że po takim krótkim czasie rehabilitacji i trenowania, bo zacząłem jeździć dopiero 2 tygodnie temu, miałem raptem 6 treningów u siebie w domu po 5 miesiącach, więc myślę, że jest ok, w połowie sezonu będę w 100% dyspozycji.
Jedną z atrakcji wieczoru były popisy najmłodszych adeptów motocrossu. Startowały dzieci w przedziale wiekowym od 4 do 10 lat.
Myślałem, że motocykle służą do jeżdżenia. No widać, myliłem się, choć tu przestrzegałbym przed naśladownictwem, bo może mieć to bardzo poważne konsekwencje i ortopedzi mogą mieć sporo pracy. A teraz zapraszam Państwa do obejrzenia zawodów jeździeckich, które odbyły się w Michałowicach.
W Michałowicach w klubie jeździecki Szary oglądaliśmy kolejne bardzo ciekawe zawody stojące na bardzo wysokim poziomie. Była to kolejna runda Pucharu Polski.
Od czwartku trwają zawody ogólnopolskie. Jest to zarazem piąta eliminacja halowego Pucharu Polski. Za 3 tygodnie finał w Dąbrówce Małej. Jeźdźcy mają jeszcze szansę, żeby zdobyć punkty i podnieść się w rankingu.